Siemano, cześć i czołem. Dziś pierwsze odpalenie gry takiej oto CarXstreet. Od razu powiem, że nie uruchamiałem tego jeszcze, uruchomię to teraz pierwszy raz. A ta muzyczka tutaj, która leci sobie w tle, przypomina mi bardzo motyw przewodni z menu w Gran Turismo 2000, tej pokazówki z 2000, z 99 roku chyba w sumie nawet. Tak podobnie brzmiące, taki ten klimat taki kosmiczny, bym to ujął. Dobra, odpalam to. CarXstreet. Co mnie tutaj czeka? Aż jestem ciekaw. To się, nie wiem, pobiera, wczytuje. No już widząc po tym, że PS5 ma SSD-ka, a tutaj się wczytuje, to tak długo to już w ogóle. Widzę, że będzie katastrofen. Jakie piękne chmurki. CarX Technology Presents. CarXstreet.
Hey bro, it's Jimmy. Couldn't reach you, so I'm leaving you a voicemail. Listen up, you won't believe this. I'm in Sunset City right now, and it's absolutely insane, bro. This city is a real paradise for street racing. It's got everything. Wild races, crazy drifts, massive cash prizes, awesome cars, and tons of tuning.
Crazy Drift.
Even the local cops are cool with us as long as we don't push our luck. And it's all thanks to StreetNet. This new app for races is a total game changer. You can earn a ton of money just by winning races. StreetNet has turned into a full-blown network for street racing with a system of classes, rating, and rewards. No one knows who's behind it and throwing around all this big money. But the potential here is off the charts. StreetNet is flipping all the rules in this city. I've already scored a couple of sweet rides since I got access. And guess what? I'll help you get in StreetNet. I got the right connections. I'll hook you up. This is your chance to start fresh, man. Don't miss it. Hit me up when you're ready to come to the city. My friend Alex will meet you and help you get settled. Catch you later, bro.
Hey, I'm Alex.
Ale co nie rusza ustami, widzę.
Currently setting everything up Street.
Lip sync leży.
No time to chill. Get your stuff and take the wheel. Welcome to Sunset City.
Sunset City. Dobra, już wiem, jak się nazywa mieścina, w której będziemy robić nasze trikulce, driftowanie i tego typu rzeczy. No i pojechał. W ciula daleko. Okej.
You've got some serious skills on the road. Our city is huge, but it's easy to get lost here.
Porsche. Nie wiem. Wszystkim się podobają te Porsche. Mi się to nie podoba w ogóle. Dla mnie to auto to jest... Bleh. Ohydnie wygląda.
Done. Let's go.
Dobra, gdzie jest gaz? Aha, dobra, brake, throttle. A, biegi się zmienia. Handbrake jest krzyżykiem, nitro kółkiem, kwadratem nic nie ma. Menu jest pod kierunkowymi, kamera, dobra. Mapa, pauza. Shift down. Okej. Jest ręczny? Jest.
Sunset City, a true paradise for racers. Word is out that StreetNet is a place that many love.
Łohoho. Ło, je, nie.
No one knows the mastermind behind it, but it is
<laughs> Dobra, respawn.
whoever they are. These guys are the best.
Mogę zmieniać ręcznie biegi? Mogę też, automatycznie, ręcznie. Dziwnie, dziwnie to auto się prowadzi.
Feel the power of my car?
Przyklejone.
It's equipped Try pushing it to the limit.
Pyk i przyklejone. Nawet jak chcę zadriftować nim. Activate nitro, kółko, dobra. Ogień.
Nice.
Trochę tak. A, no i co, uszkodziło się coś? Ani trochę. Super.
Oh, we're almost there. Take a right at the junction.
Okej, dojechałem do punktu.
We made you a little something for coming to the city. Of course, it ain't a high-end ride, but you might We're here finally. So, how do you like the surprise? These are all Jimmy's cars that he's had since the beginning of his career. Choose whichever you like best. They're all good.
Aha, czyli rozumiem, że tutaj sobie muszę wybrać swoją brykę, tak?
Remember?
Pomiędzy
Jimmy started his career with this
HC6, NX5, S18. Co to jest? Aha, nie ma licencji pewnie. To jest Honda Civic. Mazda jakaś?
But here's car yellow tattoo.
RX? Nie, Honda N. Nie wiem, nie znam się. To Toyota. Nie, nie, nie będę się mądrował.
Jimmy started his career with this
No to ta jest 7, 7, 8, 8. Chodzi na to, że to
but its engine is more powerful than the other three.
nie ma licencji. Chyba, że to jakoś tak się nazywają te stuningowane modele. To jest Honda NSX. Kółka się w miejscu kręcą, widzę.
Awesome! Now you've got something to race with. Look at the house behind us. That's where you'll be living from now on.
Nie, to nie NSX. To ta 240 SX chyba.
So don't worry about Jimmy sorted it all out. You can store all your future rides in this spot. I got a message from Jimmy, and guess what? He created a profile for you in StreetNet and arranged your first race at the Wild Genius Club. Open your phone and share access with Jimmy. I'll get you online and fill you in on all the details.
Street.net connecting.
Welcome to StreetNet.
To...
It's pretty cool, huh? In the app, you can see all the racing activities in the city and how much you can earn from them. Wait, you should read the race marker now. Great. The route for the race will be automatically generated. So, ready for your first race? You'll get to test your ride right away. All the action goes down on StreetNet. The choosing the process for the car is really easy.
Zalatuje tak Forzą mapkowato.
Good luck.
W sterowaniu jeszcze w sumie za bardzo się nie wczułem w to sterowanie. Stoi na kapciu, widzę. No i dobra, i co? Jedziemy. Możemy sobie pokręcić bączki. Przynajmniej dymek jest fajny. No dobra. No i co? Zrobimy drift, drift king. Jak tu się drift kinguje?
Dziwnie to trochę sterowanie jest. Czy ja wiem, czy to tak fajnie? A i tak jakoś bardzo przylepione do drogi to auto się trzyma. Ich. Przez środek, fajnie. Start race.
Hey there, you in touch? What's up, Matt? I'm joining for the race broadcast and will be following along. And guess what? A bet on your winning with the leader of the Roxy Foxy Club. If you come win, you'll earn your membership into the club. So don't lose. Good luck.
Okej. Wyścig, dobra. Sprint race.
Don't worry about it. It's the rookies against you. So go for it, my
Dziwnie się tym steruje tak. Tu jedzie ktoś mi ciągnikiem na czołówkę.
You're killing it out there. Stay in the lead.
<laughs> No i co? Auto trzyma się jak przylepione. Damy sobie nitro. Okej, zapieprzam teraz na nitrze. Wyładowało się. Czy ono się ładuje, jak się zasuwa? Tak, ładuje się. Dobra. Ciężarówki też widzę popieprzają szybko. Ci za mną cisną. Tu już byłoby boom. No i co? I to tyle? Dup.
Around the corner is the finish line.
No i dobrze, i pierwszy wyścig wygrany, tak? Club Progress. Wild Juniors. Current level 1. Reward, dobra, kredyty jakieś tam, srata tata, reward parts. No ale, dobra, no.
Congrats on your win, man.
Tam w ogóle ktoś się, a siedzi jakiś cycek, co się nie rusza, jest przyklejony.
Now we Wild As you might have noticed, StreetNet is a game changer. I've never seen anything like it before, so I knew I had to bring you in. This place is a dream come true for racers, but the real thrill is the StreetNet Elite. Everyone's dying to get in, but only a chosen few make it. I don't know all the details about the Elite, but trust me, the stakes are sky high.
<clears throat>
Only the club bosses get to hang out there, and they host elite races with crazy cash prizes. It's not easy to get in, but it's definitely possible. You need to earn respect in any club and challenge their boss.
You need to earn respect.
But I've heard after you win, the club boss will personally invite you to the elite. So keep climbing the ranks of StreetNet. Enter different events, rack up the cash, buy cool cars, upgrade them, and most important, have fun. Roxy will reach out to you soon, and I've got a few things to handle. So stay in touch.
Dobrze, dobrze, tu pominę już. No i co, pojedziemy. Join a club, dzwoni ktoś do mnie.
Hello there, Rookie. This is Roxy Foxy from the Wild Juniors Club.
Roxy Foxy.
Like that.
<laughs> Roxy Foxy.
I my boss. Spend time with me. When I'm out there, show us what you do.
Dobra, Roxy Foxy. Zamilcz.
Who knows?
Tam jakiś drift widzę. Fre drift. Czy coś? Pojadę sobie tam. Gdzieś tutaj. Jest to tutaj, dobra. Burn rubber. Burn rubber. Spal gumę. Pal gumę. Aha, że tak. No dobra, ale co? I nie, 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 nie.
A, zależy jak. Ła. Tu jest czas. Dobrze, lecimy, pyk. Uuu. Czwarty. Continue. Reward, nagroda, 200 kredytów. Trofea wpadają, widzę. No nie wiem, no tak trochę dziwne to sterowanie jest. Niby się fajnie driftuje, ale tak skręca się dziwnie, jak się normalnie jedzie. Jak ci auto wpadnie, o, w poślizg. No i tak w sumie to samochody się nie rysują, nie obijają ani nic. Można zaliczyć czołówę i tak nic się z samochodem nie dzieje. Pyk. I hopa. Heh. Lecimy na jeszcze jednego drifta. No, nie rysują się samochody w ogóle. Trochę lipa. Tu przejadę? Czy nie przejadę? To jest jakaś bocznica kolejowa. Lubię te klimaty, ciufcie i te sprawy. Dobra. Wyjechałem. Gdzie ten drift? Gdzieś tutaj musi być. Gdzie to jest? No tutaj. Dobra.
Nie, to nie drift. Co to jest? Nie drift, dobra. Drift, dobra, zaczynam swoją przygodę tutaj, na tej trasie. No, zacząłem. Ale żywopłot <laughs> mnie zatrzymał. Nie da się go skosić chyba. Drzewa też się nie da skosić, widzę. Ale muli. Jak się coś przykurzy. Zdobędę te 600 punktów? Czy nie? Siódmy, ale wstyd. Nie zdobyłem. Dobrze, i teraz patrz. Zrobię tutaj tak, żeby się pokurzyło tylko. I ta gra już traci klatka, że już klatkuje. O tak, tylko trochę kurzu, dymu czy czegoś tam i już jest. Już klatkarz spada. Kaszana. Tu w ogóle podskoczyło jakoś dziwnie. No kurz, kurz, kurz. Pojadę sobie jeszcze jednego drifta. Czy da przejechać? Nie da się. O! To trzeba naokoło popieprzać? Ej, to nie, tak to się nie bawimy. Tu coś jest jeszcze. I też słychać, że na muzykę licencji za bardzo nie było, bo w kółko leci ten jeden główny zapętlony utwór. Może czasem coś innego wskoczy. Drzewka. Przez te drzewka przenikamy, słupy ścinamy, jednak się da. To chociaż tyle. Tu się rozwali słupek? Tak, słupek się rozwali, a to też się rozwaliło. Okej. Dobra, tu gdzieś jest następny drift. No tego się nie da rozwalić na przykład.
Tu się coś pojawiło nagle. Gdzie to jest? To jest u góry na wiadukcie? No to wychodzi. Tędy przejedziemy. Przejedziemy. Drift. Jeszcze jeden drift i w sumie będzie. Może teraz mi pójdzie lepiej. Pff, jedziemy. Ogień. 77 punktów. Yeah. Aż mnie odwróciło z wrażenia. Piąty. Reward. No dobra, to by było na tyle z krótkiego sprawdzenia gry. Jak to się nazywa? CarX Street. CarX Street. Trochę mapa, trochę bugów. Trochę słabo zoptymalizowana przymula, jak się za dużo dymu wytworzy. Sterowanie takie trochę, nie wiem, no takie dziwne. Gumowate, obym to nazwał. Samochody się nie uszkadzają w ogóle. O, teraz właśnie to ty mówię. Muli. <laughs> To tak na szybko było. Jak widzę, mnie tak średnio podpasowała. Zobaczymy kiedyś, może jeszcze się poprawi. O. No nic. Opinię pozostawiam wam. To tyle. Cześć.